Cześć, z tej strony Combat Camera. Dzisiaj gramy w Bloody First, a więc jest to ostatnia, najnowsza część serii Close Combat. Część, która wzbudziła dość dużo emocji po wydaniu, głównie z uwagi na stan techniczny, masa błędów, niedopracowań. Ogólnie całe to przejście na silnik Unity, przejście w trzy D. No, wydawało się w założeniach, że to będzie piękna rzecz, coś nowego wreszcie, na co po tylu latach czekali fani tej gry. No, natomiast wyszło to sobie, no tak średnio bym powiedział. Fajnie w sumie zrobione to jest, no nie jest, nie jest źle. Grafika, jak widzicie, jest dosyć taka przyjemna nawet. No ale szkoda, że niestety te błędy przyćmiły tą premierę. Mało ludzi w to grało. Dzisiaj już, nie wiem, czy już chyba z dwa lata minęły po tej premierze. Oczywiście dużo rzeczy poprawiono, yy, doszlifowano, co się dało, no ale ogólne jakieś takie głębsze, zaszyte głęboko mechanizmy w całym tym silniku, no na pewno mm, ciężko jest to usunąć i to też w tej grze się pojawia, że robią się jakieś crashe, jakieś nieraz dziwne rzeczy. No cóż, no niemniej sama gra jest bardzo fajna, gra się w to dosyć sympatycznie. Zachowano tutaj te wszystkie podstawy ze starych serii, cały ten realizm, poruszanie się tych jednostek, udźwiękowienie. No bardzo fajnie to jest wykonane, no ale co będę dużo mówił, zacznijmy może grę. Jesteśmy gdzieś w głębi Normandii, jest drugi dzień inwazji, siódmego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, godzina szósta rano. Dowodzimy jednostkami amerykańskimi, które tutaj, jak widzicie na tej mapie, opanowały całe tutaj centrum takiego miasteczka, taki, na takiej jakby wyspie. Natomiast tu jeszcze tą drogą mogą przybywać niemieckie posiłki. Zobaczymy, co to będą za oddziały, w jakiej sile i czy uda nam się ich odeprzeć. Tu mam oddział z bazuką. O, już, już kogoś widzimy. Tak. Na polu. O kurczę, jakiś pojazd. Lekki czołg się pojawił.
Hotchkiss. No to tutaj Niemcy słabiutko coś, chyba już wszystkie główne siły się wyczerpały, a dywizje pancerne jeszcze wciąż nie podciągnięte. No Niemcy, Niemcy tu atakują, nie możemy ich tu sflankować za bardzo. Poszły granaty ręczne. Grenadierzy pancerni. Dobra, teraz kroić do nich szybko. No ale ten czołg nam tutaj będzie mieszał straszliwie. Te czerwone obwolutki, które widzicie, to oznaczają, że po prostu nasze oddziały znajdują się pod ostrzałem. Jeden zginął, zostało jeszcze dwóch. Niedobrze. Natomiast Niemców, no też ładnie wy-, wykoszeni, tylko trzech zostało przy życiu. Reszta jest nieprzytomna, dwóch. Ci się jeszcze tu dobrze bronią. Dobra, może podciągniemy tutaj szybko posiłki. Tu mamy jakiegoś snajpera. No dobrze, może gdzieś tu się niech schowa. Uuu. Gdzieś tu z grubej rury coś tu poszło. Musimy przemieszczać się do przodu, bo nas wykoszą, jak będziemy tu stali. Z tej strony widzę, że nie atakują. Przynajmniej nie widać. Ale tutaj tak, tu już są. Tych też ruszymy. Dobra, co tu się dzieje? Jeszcze się trzymają, dobra. Jeszcze się bronią. O kurczę, ależ tu cały oddział został wybity. Ładnie. Dobra, ci są w komplecie. No tu też nie jest źle, też nie jest źle, dobrze się bronią. A tu mamy naszego snajpera. Czy on tu może kogoś upolować?
No, można tam próbować, aczkolwiek słaby widok ma. Bazukowcy się trochę... Dobra, szybko tych tutaj. Niestety nie mamy tutaj żadnych pojazdów pancernych w tym, w tym starciu. Musimy polegać tylko na piechocie. Ale ci tutaj jeszcze, jeszcze się trzymają. Jeden zginął, ale ten czołg na szczęście tutaj nam za dużo nie bruździ. Myślałem, że będzie, będzie gorzej. Dobrze, wycofują się. Ładnie. Spróbujemy tutaj z lewej flanki. Trzeba by odbić ten punkt. Pont-à-Blé. A! Siedzą gdzieś tu. Tutaj są. Jeden dostał. Dwóch już w sumie. Ciężko tu będzie podejść. Dostał. Chyba, aha, tutaj jest silny ogień z tej strony. Niestety nie, nie mam tutaj nic. Tutaj mam gdzieś działo, ale to działo niestety tutaj, no, że tak powiem, za dużo nie widzi. No nie, tutaj nie jesteśmy w stanie niczego zrobić. No i niestety nie udało się tutaj. Próbują nas z lewej strony flankować. Dobra, co tu się stało? Wybicie niesamowite.
Zaryzykujemy tutaj. W tym budynku ich jest dużo. Dobrze. No i tu gdzieś siedzą. Teraz to już jest naprawdę close combat. Ten budynek mają dosyć mocno obstawiony. Tu gdzieś w tych żywopłotach jeszcze siedzą. Dobra, udało się zająć. Dobra, tu idą. Szkoda, że ci mnie mogą tutaj z tego działka przypalić. Dobra. Zaraz się znajdą w zasięgu. Dobra. Ci są tu atakowani z dwóch stron. Dobra, też przejęliśmy ten punkt. Stąd ładują. Ale tu mają chyba problem.
O kurde. Ależ tu podeszli. Strasznie dużo ich tu jest. Kurczę, chyba nie dadzą, nie damy rady tutaj. Strasznie się wyczerpały obydwie strony, zwróćcie uwagę. Bardzo krwawy pojedynek. No, moi jeszcze się bronią, jeszcze trzech tu żyje, ale... Kurde, go pogonił. Och, wpadł w szał jeden z moich. Poszedł tu ostro do przodu. Cóż za brawura. Dobra, zginął. Dwóch już jest. Dwóch już jest w amoku bitewnym. Ale wycofują się niestety. O, dobrze, dobrze. Strasznie twardy oddział. Bronią się zacięcie. Ci chyba weszli do budynku, bo ich tutaj coś nie widzę. No i koniec. W tym momencie komputer uznał, że trzeba przerwać tą rzeźnię. Jak widzicie po wskaźniku, no straty bardzo duże po obydwu stronach. Zobaczmy, jak to wypadło. Udało nam się w sumie... No niestety, odbili, kurczę, odbili nam tutaj ten punkt z powrotem. Natomiast tutaj... No tutaj też tak średnio, nie bardzo. Już tu przez chwilę go mieliśmy chyba opanowanego. Znowu jest pół na pół, czyli tak naprawdę chyba cała bitwa się zakończyła takim remisem, bym powiedział. No tak. Pięciu zginęło, czternastu rannych po mojej stronie, w tym jeden oficer. No ogólne straty dziewiętnastu, dwudziestu ludzi. Natomiast po stronie niemieckiej aż trzydziestu siedmiu, czyli jeśli chodzi o straty w ludziach, to jesteśmy na plusie.
Przy kontynuacji tej bitwy, no bo to ja tylko ją wybrałem jako taką jedną z wielu. Jeżeli to byłaby bitwa w ramach prowadzonej kampanii, no to oczywiście będziemy <clears throat> wracali znowu na tą mapę i po uzupełnieniu zasobów, posiłków, amunicji i wszystkiego będziemy po prostu dalej kontynuowali walkę. Zobaczmy, ten oddział został strasznie pokiereszowany. Aż trzech rannych, w tym jeden zginął. No w zasadzie dwóch ludzi zostało. No to chyba był ten oddział dowódca pierwszego plutonu. To był chyba ten oddział, który walczył tam tak zacięcie w tym budynku. Tu mam jakieś akty brawury, ale także akty jakieś tchórzostwa. No też się zdarzało, że ktoś tam uciekał. Czterech zostało odznaczonych purpurowym sercem. Zobaczmy dalej. <clears throat> Ten oddział też tutaj poniósł ciężkie straty. O, tutaj ktoś nawet awansował. Czterech! Kurczę, czterech Niemców zabił. No to świetny był jakiś Walters. Został od razu odznaczony, awansowany jako tutaj, jako no, taki powiedzmy snajper, wręcz wyborowy strzelec. Tutaj mamy ok. Tu też spore straty. Tu niestety kapral zginął. Kapral Powell. No i tutaj mamy kolejne <clears throat> jednostki. I na końcu bazuka to był prawdopodobnie ten oddział, który tam stał tak w tym budynku. No trzech, trzech położyli, także nie było źle, a w sumie nie ucierpieli, także dobrze, dobrze się spisywali. No i zobaczmy jeszcze naszego snajpera. Niestety, jak widzicie, nikogo nie udało mu się ustrzelić. No coś, coś się słabo spisał w tej bitwie. Okej, w takim razie dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia i do usłyszenia przy następnym filmie.